W trakcie wykonywania ćwiczeń pod kierunkiem nauczyciela uczniowie uświadamiają sobie, że nauczany materiał jest istotny i związany z ich życiem codziennym. Przykładowo omówienie krok po kroku czynności mycia zębów.
Przeczytajcie to, co macie, pozostali uważnie słuchają.
Weź szczoteczkę. Idź w stronę pasty. Opuść rękę ze szczoteczką. Odłóż szczoteczkę. Weź pastę. Drugą ręką odkręć zakrętkę od pasty. Odłóż zakrętkę. Weź szczoteczkę. Nałóż na szczoteczkę pastę. Zakręć pastę.
I płynnymi ruchami przesuwaj szczoteczkę.
Okej. I u was?
Podnieś rękę, drugą rękę, opuść rękę, chwyć pastę, odkręć pastę, podnieś rękę na wysokość szczoteczki, zbliż pastę do górnej części szczoteczki, ściśnij palce, podnieś rękę na wysokość ust, włóż szczoteczkę do ust, poruszaj ręką, robiąc okręgi i przesuwając powoli z lewej do prawej strony przez około 2 minuty.
Tematyka dotycząca rozwiązywania problemów z życia codziennego sprawia, że uczniowie są bardziej zaangażowani emocjonalnie. Warunkiem zaangażowania uczniów jest stworzenie atmosfery sprzyjającej uczeniu się. Uczniowie w trakcie lekcji mogą nie tylko zgłaszać inicjatywy i wyrażać opinie, które wpływają na realizację założonych celów lekcji, ale mogą także podejmować działania zmierzające do ich realizacji. Uczniowie są zaangażowani w zajęcia i chętnie w nich uczestniczą. Nauczyciel zachęca uczniów do podejmowania różnorodnych aktywności. Prowadzenie dialogu z uczniami przyczynia się do utwierdzenia w uczniach wiary w możliwość osiągania sukcesów. Przeważające formy aktywności uczniów podczas lekcji to zadawanie pytań, zgłaszanie się do odpowiedzi, praca w grupie, ocenianie pracy kolegów, praca samodzielna, podejmowanie dodatkowych zadań.
Odstawić. I tak codziennie przez 7 dni. Już kończymy powoli. Tak. Chociaż uwzględniliście jednej rzeczy, ale jak najbardziej dobrze. Czyli zmieściliście się w ilu krokach?
4.
4. W 4 krokach się zmieścili tutaj.
Ramię do góry, ramię w lewy bok, przechył ramienia w przód na 3 sekundy, powrót do pozycji startowej.
Uczniowie w trakcie pracy realizują różne swoje pomysły, a przy tym rozwijają empatię, umiejętność współpracy, poczucie odpowiedzialności za siebie i innych. Istotny wpływ na aktywność uczniów podczas lekcji ma komunikacja pomiędzy nauczycielem i uczniami.
Nauczyciel rozmawia z uczniami o ich pomysłach na wykonanie pracy, czasami przedstawia im różne propozycje do wyboru. Proponuje sposoby wykonania polecenia i daje swobodę wyboru pracy indywidualnej lub w grupie. Cały czas towarzyszy uczniom w ich pracy. Jednocześnie jednak wnikliwie ich obserwuje. Dzięki komunikacji i obserwacji nauczyciel ma możliwość rozpoznania, w jaki sposób uczniowie się uczą i kiedy są zaangażowani w naukę. O zaangażowaniu w pracę na lekcji świadczą zadawane przez uczniów pytania i ich udział w dyskusji z innymi uczniami i nauczycielem. Możliwość wspólnego uczenia się oraz wzajemnego korzystania ze swojej wiedzy i doświadczeń rozbudza aktywność twórczą. Ćwiczenia wykonywane przez uczniów samodzielnie stymulują przetwarzanie informacji, powodując znaczne zwiększenie zapamiętywania. W ten sposób każdy uczeń ma możliwość rozwoju zainteresowań, pasji i uzdolnień.
I tak przy każdej rzeczy, którą robimy, musimy szukać wszystkich rozwiązań. Dlatego praca przy programowaniu nie polega na jednej osobie, tylko nawet najmniejszy program pracuje nad nim zespół, tak jak wy tutaj.